Tablet z gigantyczną kamerą. Tab 70. A w zestawie znajdziemy oczywiście, już go otwieramy, tablet z gigantyczną kamerą, instrukcja obsługi, szybki start, ładowarka, to jest ważne, słuchaweczki, to ciekawe, na SIM kartę, przewód zasilający i trucizna dla troli.
I oto i on. Aluminiowa obudowa, wielka kamera. U góry mamy tutaj mikrofon, podgłaszanie, ściszanie, jak i zasilanie, przycisk zasilający, quad głośniki, bo z jednej i z drugiej strony USB typu C i tacka SIM na dwie karty SIM, jeśli byśmy tego chcieli. No i oczywiście duża kamera. Również duży 11-calowy ekran, no prawie 11, 10,9, można powiedzieć, że 11. Ekran jest, wygląda na 60 i tu sobie możemy przeglądać płynnie Google Newsy. W języku polskim oczywiście jest wszystko, tak jak widzimy. O, dokumenty Gemini, rejestrator dźwięku, ustawienia, kilka swoich tam gier zainstalowałem. A moc, jaką tu mamy zainstalowaną, to rezultat 948 na 2320. To jest w zakresie takiego Pocophona Snapdragon 800. Przypominam, że jest to bardzo budżetowe urządzenie, ale wszystko chodzi płynnie. O, udało mi się rozwalić kilku. No, normalnie się gra, moim zdaniem. Jest to niższa troszeczkę rozdzielczość. Widać takie pozębienia, ale płynnie. Myślę, że większość młodzieży będzie zadowolona z grania na tym urządzeniu. No i oczywiście głośniki również ładnie w kładzie. O, bardzo fajnie. Bam. O. No i oczywiście aparat. A w aparacie mamy portret, mamy ręcznie, mamy automatycznie, HDR, duża ilość filtrów i to takich <laughs> konkretnych. Nie wiem, czy chciałbyś użyć takiego filtru. To taka Takie lustro. No jest tych filtrów tutaj, zobacz, bardzo dużo. Jest film w Full HD. No i więcej. Mamy makro, tryb nocny, panoramę, QR. Jak skanujesz QR kody, na przykład w pracy, to taki tablet. Dość dobrze, że jest taka funkcja. Nagrywa w Full HD i moim zdaniem jak na taki tablet nagrywa całkiem solidnie. Jakość. W nocy już troszeczkę mamy więcej smużenia, ale wiadomo, że jest to budżetowe urządzenie.
Another paycheck on the line. Heard you were trouble. Damn, you look so fine. A little challenge, a puzzle.
To urządzenie jednak ma tą kamerę po to, by na przykład sfilmować lub sfotografować pękniętą rurę w ciasnych, ciemnych pomieszczeniach i z autofokusem elegancko sobie z tym radzi. Możesz do tego urządzenia dokupić klawiaturę, no oczywiście myszkę i inne akcesoria. My tutaj mamy pokrowiec, by bezpiecznie go sobie tutaj przenosić. Bardzo przyjemny i całkiem użyteczny, bo możesz go użyć jako stand. No i oczywiście dual SIM. Możemy również kartę pamięci tutaj zainstalować. Pamięć wewnętrzna to 128 GB. Bateria to aż 8200 mAh. A dla kogo jest to urządzenie? Moim zdaniem dla dzieci i młodzieży, bo łatwo go wymienić na kolejny. Cena czyni cuda, jest bardzo niska. No i oczywiście użyteczność dla firm. Bo po co wydawać setki tysięcy złotych na nowe tablety dla pracowników wysokiej klasy, jak tym również można wszystko zrobić w magazynie, czy co tam robicie na różne działalności, no i zaoszczędzić kupę siana. Tak w żargonie można było powiedzieć. Mnie się podoba. Użyteczny i niedrogi. Tab 70. Link w opisie. Pozdrawiam i polecam.